Wersal Nieruchomości ma przyjemność przedstawić Państwu mieszkanie jednopokojowe na Białołęce przy ulicy Aluzyjnej na czwartym piętrze w wieżowcu odnowionym. Wszystko jest w idealnym stanie, tak w mieszkaniu, jak i w budynku. Budynek z dwa tysiące trzeciego roku, mieszkanie o powierzchni trzydziestu czterech metrów kwadratowych w idealnym stanie i cenie jedynie dwieście dziewiętnaście tysięcy złotych. Składa się z łazienki z W C w glazurze i terakocie w idealnym stanie, przedpokoju z szafą wnękową, łazienki z W C, o której wspomnieliśmy, o powierzchni pięciu metrów kwadratowych oraz kuchni o również powierzchni około siedmiu metrów kwadratowych z prześwitem na pokój i co bardzo ważne, pozostają meble kuchenne oraz część A G D. Meble kuchenne są z frontami drewnianymi. Mieszkanie w stanie idealnym można prowadzić się bez żadnych inwestycji. Tutaj mamy salon, z którego jest przejście do kuchni oraz prześwit od strony kuchni. Tu chwilowo jest przedzielone szafą na dwie części. Oczywiście, gdyby nie było szafy, byłaby duża przestrzeń salonu. Salon ma dwudzielne drzwi balkonowe oraz, co jest jedynie w jednym bloku na całym osiedlu, widok na zieleń i w kierunku Wisły. Takiego widoku prawie nie ma na tym osiedlu. Naprawdę panoramiczny widok, widok na zieleń, mieszkanie idealnie ciche, nie dochodzą żadne odgłosy cywilizacyjne, nie podjeżdża tu nawet żaden samochód. Oczywiście jest możliwość dokupienia miejsca postojowego na parkingu zewnętrznym. Nie jest jednak obligatoryjne. Można kupić samo mieszkanie. Jeżeli zainteresowała Państwa ta oferta, proszę dzwonić. Wersal Nieruchomości, telefon pięćset trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dwa osiemdziesiąt dwa dwadzieścia dwa, stacjonarny dwadzieścia dwa czterysta dziewięć osiemdziesiąt dwa dwadzieścia dwa, strona internetowa wersal nieruchomości kropka com. Jesteśmy na Facebooku facebook kropka com łamane na wersal kropka p l. Oferta korzysta z programu marketingowego Kupujący nie płaci. To jest wynagrodzenie pośrednika pokrywa wyłącznie strona sprzedająca. Dodatkowo, jako pierwsi na warszawskim rynku nieruchomości mamy dla Państwa przeprowadzkę na terenie Warszawy gratis. Wersal Nieruchomości poleca tą nieruchomość. Wersal Nieruchomości jest czymś więcej niż jednym z wielu biur nieruchomości. Jesteśmy encyklopedią nieruchomości. Wiemy na ten temat wszystko, a nawet jeszcze więcej. Dlatego Wersal Nieruchomości poleca tą nieruchomość, dodając, że Wersal Nieruchomości ponad połowę transakcji przeprowadza na Białołęce i dlatego naprawdę to jest oferta godna tej ceny. Możliwość obejrzenia w każdej chwili. Zapraszam do oglądania.